Witam Was, kochani, na kolejnym czytaniu na listopad. Skorpion. Zajrzymy sobie w finanse, miłość, relacje. Zobaczymy, co karty mają dla Was na kolejny miesiąc. Coś wypadło już. A, jeszcze jedna. No dobrze. Jesteś chroniony przed negatywnymi siłami jakimiś. Coś, na co nie masz wpływu, ale masz ochronę. I uważaj, nie podejmuj ryzyka. Sukces. Aha, i jeżeli ktoś staje przeciwko wam, sprzeciwia się wam, nie poddawajcie się, tak? Pokażcie swoją siłę. No dobrze, zobaczymy. Finanse. Mówimy o finansach teraz. Co w finansach? Skorpion. Gwiazda. 10 buław oraz pustelnik. No dobrze, zobaczmy sobie gwiazdę. To jest nadzieja, to są spełnione marzenia i uwierz w to, że rzeczy niemożliwe mogą się wydarzyć. Już nie poddawaj się, tak? W tym byku tutaj mamy. No dobrze, dlaczego mamy gwiazdę? Dwójka kielichów, czwórka mieczy oraz gwiazda znowu, czyli rzeczywiście coś fajnego. Dwójka kielichów to jest fajna współpraca. Może macie kogoś takiego, tak? Z kim coś nowego zaczynacie. Może czujecie się spełnieni tam, gdzie jesteście, ale jest też troszkę, jest jakieś wycofanie, jest jakieś, być może dlatego, może ta współpraca daje wam takie poczucie bezpieczeństwa. I no to są spełnione marzenia. Zobaczmy dalej. Może to jest ten sukces, który w tym naszym jajku tutaj nam się pokazał. Dziesiątka buław. Dlaczego dziesiątka buław?
No tak. To, co ja tutaj widzę, może być tak, że mieliście fajną pracę. Wasza sytuacja finansowa była stabilna, była świetna współpraca. Byliście w tej strefie bezpieczeństwa, tak? Czuliście się bezpiecznie, stabilnie. I to było wasze spełnienie marzeń. Ale teraz czujecie jakieś obciążenie, od czegoś odchodzicie. Jest smutek, być może ktoś stracił pracę. Tak może być. Być może wasza sytuacja finansowa w tej chwili nie wygląda zbyt dobrze. Jest wam żal, że to dobre odeszło. Jest Królowa Buław. To może być wasza energia, czyli jakby jesteście w tym smutku, ale zaczynacie znowu działać, tak? Znacie swoją wartość, idziecie do przodu, pomimo tego, że coś straciliście. Być może dużo na siebie nakładacie teraz, to jest ta dziesiątka buław. Po prostu dźwigacie jakiś ciężar, coś budujecie od nowa i no to jest dużo pracy, dużo obciążenia, tak? Być może też, jeżeli coś straciliście, jeśli chodzi o kwestie materialne, teraz jest ten czas, kiedy czujecie ciężar tego niedostatku. Tak może być. Ale być może stoi za tym ktoś z trygonu ognia, tak? Baran, lew lub strzelec. To może być ktoś, kto przyczynił się do tej sytuacji. Też tak może być. To może być osoba, ale to może być wasza energia, że wyruszacie. Dlaczego mamy pustelnika? <clears throat> Przepraszam. O wow. Macie plan. Macie jakiś plan. W swojej głowie, w tym pustelniku, kreujecie coś od nowa. Czyli to może być rzeczywiście wasza energia, ta królowa buław. Coś planujecie. Jest as buław, jest paź buław i jest księżyc, czyli może nie mówicie o tym głośno. Nie rozpowiadacie wszędzie, tak? Nie dzielicie się swoimi planami. Być może czegoś was nauczyła ta sytuacja, która się wydarzyła. Coś straciliście, więc boicie się, że kiedy powiecie to głośno, ktoś może podłapać wasz pomysł, ktoś może w jakiś sposób próbować wam zaszkodzić.
Zresztą tutaj jest ostrzeżenie, tak? Nie podejmuj ryzyka. Trzymaj się swojej ścieżki i jesteś chroniony, tak? Przed jakąś negatywną energią, która może mieć wpływ na waszą sytuację. No dobrze, zobaczmy, jak zakończy się, jakie jest rozwiązanie tej sytuacji. Koło fortuny, rycerz buław i głupiec. I na spodzie jest paź pentakli. No świetnie, czyli rzeczywiście być może teraz jesteście jeszcze w smutku, że coś się skończyło. Może było to coś dobrego, tak? To było wasze spełnienie marzeń, ale wy się nie poddajecie. Wy się nie poddajecie i wyjdziecie dalej. Wchodzicie w energię Królowej Buław i działacie, zaczynacie coś nowego, macie w sobie dużo energii, macie pomysły, jesteście kreatywni. Wszechświat wam sprzyja, koło fortuny jest po waszej stronie, czyli tak jakby wy wyjdziecie z tego smutku, wyjdziecie z tej straty i różne zbiegi okoliczności mogą wam pomóc nawet w tym waszym pomyśle, w tym waszym czymś nowym, co się tutaj rodzi. Jest bardzo dużo energii. Być może przyjdzie jakaś wiadomość, która was wesprze tutaj, może ktoś zaoferuje pomoc. No i jest głupio, czyli zaczynacie wszystko od nowa, ale tu jest dużo energii, dużo wiary w to, że to się uda. Czyli są naprawdę fantastyczne energie tutaj. Zobaczmy sobie, co w miłości. Co w miłości dla Skorpiona? No zobaczmy. Coś wypadło. Idziecie do góry, pniecie się do góry. W stronę sukcesu. Widzicie, w miłości ta sama energia się powtórzyła, jakiegoś braku, jakiejś straty. Czujecie, że czegoś wam w życiu brakuje. To może być miłość, mogą być pieniądze, może plany. Plany raczej nie, bo jeśli chodzi o pieniądze, pokazało się, że macie jakiś plan, macie jakiś cel. No dobrze, jeszcze jedna karta. Piórko. Ktoś, kogo znacie, Jest od was zależny, ale też jest nieszczery. No dobrze, zobaczmy. <clears throat> O co chodzi z tą stratą? Czego wam brakuje? Może dotyczyć związku, może dotyczyć singli. <clears throat> Jesteście sami. Czwórka kielichów, siódemka kielichów oraz sprawiedliwość. I na spodzie mamy siódemkę pentakli. Na coś czekacie. Jesteście w takim zastoju jakbyście stracili wiarę w to, że przyjdzie do was coś dobrego <clears throat> w miłości, w relacjach. <clears throat> O, przepraszam, bo muszę się napić wody. Jest czwórka kielichów, takie znudzenie, ja nie wiem, może taka obojętność. No dobrze, ale cały czas wam czegoś brakuje, tak? Może straciliście nadzieję po prostu. No dobrze, zobaczymy. Dlaczego jest czwórka kielichów? Macie ochotę na to, chcecie, żeby coś się ruszyło w waszej sytuacji. Chcecie, żeby przyszło coś nowego, coś stałego, jakiś... Jest czwórka buław, as pentakli i trójka buław. Chcecie, żeby coś się zaczęło dziać. Marzycie o tym, żeby mieć rodzinę, żeby mieć związek, żeby mieć z kim coś do świętowania, tak? I żeby to był stały związek. Żeby to nie było coś takiego na chwilę. Wy jesteście gotowi. Być może wychodzicie już nawet jakby ze swojego kącika, tak? W którym teraz jesteście i być może wychodzicie, nie wiem, na różne imprezy, odpowiadacie na różne zaproszenia od przyjaciół. Jeżeli to jest związek, no to coś tutaj nie działa, coś umarło. Wy tak czujecie, tak? Może weszliście w jakąś rutynę i no nie ma tej iskry już. Być może jest tutaj coś chwiejnego, nie ma takiej stałej bazy, tak? Nie czujecie się stabilnie w tym związku. Czegoś brakuje, tak jakby No jest ten as pentakli, o którym myślicie, czyli tak jakby ten związek był, ja nie wiem, tak patykiem po wodzie pisany po prostu, a wy chcecie czegoś innego. Być może jesteście trochę zmęczeni już, tak? Tym, że to jest takie, no jesteście tu, ale myślami jesteście gdzie indziej. No zobaczmy. Jest drabina, czyli coś się poprawia w waszym życiu, przychodzi coś nowego, tylko że jest siódemka kielichów, to mogą być jakieś opcje dla osób samotnych. To może być tak, że rzeczywiście wychodzicie do ludzi, może jesteście w internecie, na jakimś portalu randkowym i macie dużo opcji. Może prowadzicie korespondencję z wieloma osobami, ale ważne jest, by rozróżnić, które z tych osób są naprawdę szczere, które odpowiedzą na wasze potrzeby, bo jest tutaj w tej siódemce kielichów zawsze są te kielichy, które są pełne i wartościowe, wypełnione czymś wartościowym, ale są też kielichy, które są puste. Albo, no powiedzmy, jeżeli te kielichy to są osoby, to to są osoby, które, no ja nie wiem, no tylko rozmawiają, ale na przykład nie chcą się spotkać. Coś ukrywają, jest coś nieszczerego w tym ich zachowaniu. Więc wy jesteście, tak jakby otworzyliście się już na coś nowego, wiecie, czego chcecie, no ale to są te opcje, tak? Niektóre są dobre, a niektóre nie są dobre dla was, tylko wy musicie jakby dostrzec te dobre. Jeżeli to jest związek, to tak samo wychodzicie gdzieś, może myślicie o tym, żeby, nie wiem, zakończyć nawet ten związek, albo myślicie o tym, żeby wprowadzić coś świeżego, jakąś świeżość w wasz związek, tak? Macie mnóstwo pomysłów, jak to zrobić. No ale zobaczymy, co dalej. Dlaczego jest 7 kielichów? No tak, jesteście w energii królowej buław, czyli jeżeli mówimy o związku, macie mnóstwo pomysłów, jak ruszyć znowu ten związek, tak? Bo czujecie stagnację z jednej strony, ten wisielec może o tym mówić, z drugiej strony próbujecie spojrzeć na tę sytuację z innej perspektywy, czyli budzicie w sobie te wszystkie pomysły i wychodzicie, <clears throat> przepraszam, wychodzicie do waszego partnera z tymi propozycjami, ale to powoduje kłótnię. Tak jakby ta osoba opiera się temu odnowieniu, tym waszym <clears throat> Waszym pomysłom. Coś tutaj jest tak, jakby ona nie chce wejść w to. Jeżeli jesteście sami i otwieracie się na nową miłość, na nową znajomość, na coś nowego, to tak samo wychodzicie z tej energii stagnacji, wchodzicie w energię Królowej Buław. Królowa Buław jest przepiękna, jest bardzo energiczna, zaraża swoją energią po prostu, jest bardzo atrakcyjna. To może odnosić się również do mężczyzn, tak? Wy czujecie swoją siłę, wychodzicie z tym właśnie do tych potencjalnych osób, z którymi chcielibyście się związać. Ale może być jakiś konflikt w was. Być może z powodu tej siódemki kielichów, tak? Czujecie, że dajecie od siebie wszystko, wychodzicie z sercem na dłoni, wychodzicie z pomysłami, z tą energią, no ale co spotykacie? Spotykacie osoby, które tak jakby niby chcą się zaangażować, ale nie chcą się zaangażować. Jest takie jakby wy nie rozumiecie tego, dlaczego osoby się tak zachowują. Tak często jest na portalach randkowych. Niby ktoś tam jest, że szuka nowej miłości, ale kiedy wy już jakby klikniecie i wyjdziecie z tą samą ofertą, <laughs> tak powiedzmy, to okazuje się, że ta osoba jakby, ja nie wiem, wycofuje się, jakby nie chce, niby rozmawiacie, ale już jeżeli dochodzi do spotkania, to jakby nie chce. Jest jakiś taki, ja nie wiem, jakiś konflikt, jakby taka konsternacja, tak? O co tutaj chodzi w ogóle? Och, jakaś karta spadła. Co tu za karta? Ale się nie odwróciła. Więc ją chowamy. O, lecą karty, Boże. No dobrze. Ach, dobrze, mamy tę sprawiedliwość, mamy kapłankę i mamy piórko, tak? Czyli może macie do czynienia z osobą, która jest słaba. Jeżeli to jest związek, być może to jest partner, który no właśnie jest jakiś nieszczery albo nie jest niezależny, to na was ciąży wszystko, jakby podejmowanie każdej decyzji i może stąd jest ta energia, w której tutaj jesteście, że jesteście no tacy zmęczeni, już nawet nie macie energii do tego, żebyście to wy cały czas ciągnęli ten wózek.
I wy oceniacie tę sytuację, tak? Patrzycie wstecz na waszą relację. Jak to się stało, że ja jestem z tą osobą w ogóle przez tyle lat? Co poszło nie tak? Kim była ta osoba wcześniej, kiedy ją poznałem, poznałam? I jesteście w kapłance tutaj, czyli tak, patrzycie w przeszłość. Wy czujecie, że coś jest nie tak. Wy czujecie, że to nie jest wasza wina. Tak jakby wy wiecie, że dużo energii włożyliście w ten związek i no ale tutaj nie ma nic z drugiej strony, nie wychodzi, tak? Więc jest to takie działanie jednostronne, nie ma równowagi w tym związku. Jeżeli jesteście sami, to tak samo, no właśnie to, co tu wcześniej mówiłam, te osoby, z którymi się stykacie, no to jest coś, ja nie wiem, tak jakby też czujecie, że tak jakby na was musiało wszystko spoczywać. Oceniacie tę sytuację, oceniacie, patrzycie na swoje dawne związki, jak to było. I chcecie czegoś innego teraz, nie to, co do was przychodzi. Jeszcze jedna karta tutaj. No tak, jesteście cały czas w tej energii czwórki kielichów. Czyli cokolwiek, czegokolwiek byście nie zrobili, to wciąż lądujecie w tej samej energii, bo nie ma odpowiedzi z drugiej strony takiej, jakiej byście chcieli. Dołóżmy sobie jeszcze trzy karty jako podsumowanie tego czytania, tej części dotyczącej miłości i związków. Mamy rycerza pentakli, piątkę pentakli oraz diabła, ale odwróconego. Być może kończy się ten czas takiej właśnie stagnacji, tego, że nic się nie dzieje, nic się nie zmienia. Cały czas jesteście w takiej, czujecie, że to jest, no jest energia braku, tak? Czegoś wam brakuje, ale ruszacie powolutku do przodu. Tak jakby czujecie, jakby to się nie ruszało, tak? Wasza sytuacja się nie zmieniała, ale spójrzcie, jest tutaj, gdzieś idziecie, tak? Ta drabina wyniesie was w końcu o stopień wyżej, coś się zmieni. Na razie czujecie, że jakby nic się nie zmieniało, ale nie traćcie wiary.
Zaufajcie sobie, zaufajcie temu, co czujecie, bo rycerz Pentakli, on się bardzo powoli rusza, tak jakby się w ogóle nie ruszał, ale on dociera do celu. Czyli to wasze marzenie o stałej relacji, ono się spełni, tylko widocznie może potrzeba czasu. No dobrze, zobaczmy jeszcze, co karty wyroczni mają dla Was. Jaka jest rada? <laughs> Jest tak jakby poddaj się szaleństwu, zaryzykuj. Zrób coś, czego do tej pory nie robiłeś. Idź inną drogą. Jakby spojrzyj w siebie i pomyśl, czego to wewnętrzne dziecko twoje, ty chcesz. I idź po to. Nie czekaj, idź po to. Mam nadzieję, że listopad będzie dla Was wspaniałym miesiącem. Dziękuję, że jesteście ze mną. Bardzo dziękuję, że jesteście ze mną. I do usłyszenia. Pa, pa.